Witam, słuchajcie, robiąc podsumowanie miesiąca yy, października, miałem zrobić podsumowanie razem z tym mojego wspaniałego Volta, ile, ile uzyskał energii w tym czasie, w równym miesiącu. No ale liczniki odpisałem i nie wiem, jak to zrobiłem, że tego podsumowania nie zrobiłem. Także dzisiaj będzie króciutki film na temat Volta, ile Volt w miesiącu październiku e, wyprodukował energii. Może nie ile wyprodukował, ale ile udało mi się, ile energii udało mi się odzyskać, wykorzystać. Tutaj mamy dwa liczniki, jeden przed Voltem i drugi z Volta, który idzie na tą moją instalację domową. Tam jest podpięta suszarka, lodówka, laptopy, jedna lampka w domu, telewizor, alarmy, routery i tym podobne takie pierdółki, które mało prądu, mało prądu zabierają. I w obecnej chwili pięćset pięćdziesiąt watów idzie na dom, bo akurat pracuje suszarka, a ona troszeczkę daje mu popalić. Słonko już zaszło. Jedna kreska obciążenia. Widzicie, w sieci mamy dwieście trzydzieści osiem woltów. Także tak to wygląda. Idziemy do Excela. Słuchajcie, no i w Excelu to wygląda w następujący sposób. Od sierpień, od końcówka lipca zamontowałem drugi panel i w sumie od sierpnia mam cały, cały miesiąc, gdzie to pracowało, czyli w sierpniu, w sierpniu te dwa panele wyprodukowały sześćdziesiąt dwie kilowatogodziny, we wrześniu czterdzieści trzy kilowatogodziny i w październiku dwadzieścia sześć przecinek dziewięć kilowatogodziny. Liczę to na podstawie tej różnicy. Tutaj było za okres dwóch lat na jednym panelu i przez te dwa lata wyprodukowało to sto szesnaście kilowatogodzin, licząc po złotówce w tamtym czasie. E, tutaj liczyłem już po złoty dziesięć, bo tak mnie kosztował prąd. No i w tym miesiącu, w październiku też było złoty dziesięć. Także suma inwestycji w zasilanie awaryjne, czyli dwa panele, inwerter Volta, plus wszystkie kabelki, pierdółki, kosztowało cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. I póki co dzięki temu zaoszczędziłem dwieście sześćdziesiąt trzy złote. Do zwrotu zostało jeszcze cztery tysiące sto trzydzieści dwa złote. Tutaj będą miesiące coraz gorsze, ale na razie jeszcze jesteśmy na plusie, więc zostawiam to. No i myślę, że przyszły rok już tam będzie troszeczkę, troszeczkę lepiej. Były plany, żeby dołożyć jeszcze dwa panele, żeby to na czterech pracowało, ale na razie poobserwuję to, jak się to zachowuje na dwóch i może to tak zostanie.
Na razie tyle z podsumowania. Miało to być razem z buforem, znaczy się z kolektorami. W przyszłym miesiącu zrobię już to wszystko, wszystko w jednym miejscu, żeby to miało ręce i nogi. Także dzięki i do następnego.